Snax potwierdza swoje odejście, do tego nowy region V R S i S one kłóci się z Navi. Będzie ciekawie, więc łapkę w górę koniecznie zostaw, a my już lecimy. A lecimy do pierwszej informacji, jaką jest kwestia nowego regionu w systemie V R S. Region taki jak MENA. Ja się zastanawiam, co to kuźwa jest MENA, w sensie może z geografii jakimś orłem turbo nigdy nie byłem, ale co nieco kojarzyłem, trochę tego świata widziałem. No i wpisuję i się okazuje, że jest coś takiego. Przyznam szczerze, nie miałem totalnie, totalnie pojęcia. Jak się okazuje, MENA jest to alternatywnie określony region Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej, czyli tak jak możemy zobaczyć na owej mapie, jest to mniej więcej ten region, ten tutaj yy, pasek, jak to możemy zobaczyć. No i faktycznie się to pokrywało z tym, jakie kraje do tego regionu zostały gdzieś tam przyjęte, w sensie zostały włączone. Przez oczywiście Valve. Możemy zobaczyć Algierię, Egipt, Libię, Maroko, czyli to są właśnie te kraje północnej Afryki. I możemy zobaczyć jeszcze te, które przeszły z Azji, czyli między innymi Armenię, Azerbejdżan, Bahrain i tak dalej. W związku z czym też to są te kraje zlokalizowane tutaj. Więc myślę, że to faktycznie jest jakiś nowy, ciekawy region. Czemu takie coś powstało? Ciężko na ten temat coś więcej powiedzieć. Z jednej strony rozumiem, że w, egre-, że w regionie europejskim czemu miałaby się znaleźć nagle Algieria, Egipt i tak dalej, skoro nie są tego częścią. Z drugiej strony czemu w systemie azjatyckim by się nie miały znaleźć takie kraje jak chociażby Armenia, Azerbejdżan i tak dalej, więc dosyć dziwne, ale z drugiej strony kto im zabroni? Nikt im nie zabroni. Myślę, że tak na dobrą sprawę będzie to też poniekąd ciekawe do oglądania, bo z całym szacunkiem, ale powiedzmy to sobie, tam C S nie jest na turbo kosmicznym, najwyższym na świecie poziomie, więc być może dzięki temu będzie się po prostu jakoś przyjemniej razem grało, wiecie, poziom bardziej wyrównany, wiecie o co chodzi. Taka jest przynajmniej moja jakaś tam, e, takie, jakieś moje, takie jest mniej więcej moje myślenie w tym temacie.
Stój, przyjacielu, zatrzymaj się na sekundę, bo darmowa skrzynia na ciebie czeka. Możesz ją otwierać co dwadzieścia cztery godziny, nie musisz nic wpłacać, po prostu wchodzisz, odbierasz. I przykładowo dzisiaj zgarniam coś za osiem groszy, ale może tobie się trafi taki kałach albo A W P albo M cztery. A gdzie takie cuda? Ano na C S G O Skinsie, czyli na mojej ulubionej stronie do otwierania skrzynek. Dosłownie co kilka godzin ludzie tu trafiają powalone przedmioty, więc jak chcesz zrobić ekwipunek swoich marzeń, to lepiej trafić nie mogłeś. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz tutaj w plusik i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci dziesięć procent bonusu do doładowania i dwa złote i dziesięć groszy, czyli darmową skrzynkę. Dokładnie tak, a my lecimy dalej.
A teraz możemy sobie przejść dalej i możemy zobaczyć y, post Snaxa. Jak to możemy zobaczyć, Snax na swoim profilu, po pierwsze, tak na dobrą sprawę wywalił jakieś informacje o G dwa, w sensie nie ma ani w tle, ani na zdjęciu tutaj nie ma nic w G dwa, no nie. E, tak na dobrą sprawę w opisie również nic nie jest napisane o G dwa, w związku z czym patrząc na profil, jakby powiedzmy sobie na tą część tylko tutaj, no to oprócz tego, że dalej ma G dwa w niku, no to nic więcej na temat G dwa się jako tako zbytnio nie dowiemy. Więc y, tak, no wczoraj informowałem o dosyć dużych plotkach odnośnie jego właśnie odejścia z tej to formacji i wrzucił takie oto zdjęcie, które w ostatnim czasie gdzieś tam krążyło po Twitterze, było takim dosyć mocnym memem i właśnie akurat tak się złożyło, że i Snax ma na imię Janusz i bohater tego mema również ma na imię Janusz, w związku z czym Janusz zakończy się współpracę, dzięki za to, że byłeś z nami, przywieź kamizelkę. Ponoć to w ogóle to zdjęcie było gdzieś tam wysłane do jakiegoś starego, który trzydzieści czterdzieści lat w jednym zakładzie przepracował, więc to dodawało pikanterii całej tej sytuacji, no ale jakby na to nie patrzeć, jest to gdzieś tam adekwatne do plotek, które w ostatnim czasie tutaj na temat Snaxa krążą. Coś, na co należy zwrócić uwagę, to na H L T V dalej możemy zobaczyć, że Snax jest w owym G dwa. Na chwilę obecną dalej w G dwa jest jedno miejsce po tym, jak Hades opuścił owy skład i przeszedł do Monte.
W związku z czym, no dosyć ciekawie, się wrócił właściwie do Monte, które dalej jest na ławce, w związku z czym, okej. Tak czy siak, miejsce jedno wolne jest, z drugiej strony Snax dalej w tej formacji w teorii przynajmniej jest, więc yy, póki co sprawa zawieszona. Plotki były, plotki są dalej, ale na chwilę obecną nic takiego faktycznie się nie zmieniło, żadnego takiego faktycznie potwierdzenia, potwierdzenia nie ma, bo z jednej strony Snax mógł potwierdzić tym postem jednoznacznie, a z drugiej strony mógł dać tylko paliwa do całej dyskusji, tym, żeby w jakiś sposób było głośniej, żeby się więcej gadało i tak dalej, co wiadomo też jest w jego interesie, więc myślę, że spoko o tym wiedzieć. Nie milkną inne plotki na temat innych transferów, między innymi możemy zobaczyć, że tutaj Team Spirit jest zainteresowany graczem Nemigi. Możemy również zobaczyć, że Virtus Pro podziała się mała roszada, mianowicie dwóch graczy zostało postawionych, posadzonych na ławce. No i tak na dobrą sprawę Fleet między innymi jest tutaj głównym bohaterem, gdzie on już nie chce grać dla Virtusów, mówi się o jego przeniesieniach, przeniesieniach do Parivision, więc spoko. W porządku, powodzenia amigo. Tutaj możemy zobaczyć, że jeszcze Flamus został właśnie przeniesiony na ławkę. No i coś, co nas chyba najbardziej zaciekawi, to to, że Perfecto oficjalnie dołącza do Virtus Pro. Tak jest, wczoraj informowałem o plotkach, jakoby to Perfecto miał dołączyć do Teamu Spirit i o tym się dosyć głośno mówiło. Mówiło się o tym, że one są już nawet na zaawansowanej fazie, tamte właśnie jakieś rozmowy czy negocjacje, a tutaj dzień później, jak widzimy, Perfecto dołącza do Virtus Pro, więc dosyć ciekawa i zaskakująca dla nas ta informacja jest. Należy również zwrócić uwagę, że na chwilę obecną Virtus Pro w taki właśnie oto sposób potwierdziło, że tak na dobrą sprawę już nic więcej nie będzie się zmieniało, że ich roster, czyli ich skład na kolejny zbliżający się sezon jest w całości skompletowany, w związku z czym można się pokusić o stwierdzenie, że tak ten skład właśnie będzie wyglądał. Spoko, chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, że spoko. Możemy sobie rzucić okiem jeszcze oczywiście na ową formację na H L T V, jak to wygląda. Ciekawy jestem, stąd się tak na dobrą sprawę pozmieniało, że Perfecto jednak dołączył właśnie do tej formacji. Wygląda to nie najgorzej, dwunasta na chwilę obecną drużyna w rankingu H L T V, piętnasta Valve'owska, więc jestem ciekawy, co owa formacja pokaże. Jestem strasznie ciekawy Perfecto, z racji takiej, że jest to przede wszystkim zwycięzca Majora, więc wypadałoby, żeby coś tam pokazał, żeby coś tam chłop jednak pyknął w tą giereczkę. No ale zobaczymy, jak to się dalej potoczy i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Więc epopeja Virtusowa dobiegła końca. Należy również zwrócić uwagę na to, że żona Perfecto wypowiedziała się, że właśnie gracz miał bardzo, bardzo wiele ofert, bardzo lukratywnych ofert, bardzo nawet powalonych ofert, tak jak to powiedziała, że insane offers, a jednak cały czas dążył do tego, żeby dostać taką ofertę, w której się będzie czuł jakoś dobrze po prostu i tak dalej, komfortowo. No i takową ofertą wydaje się być Virtus Pro. Należy też jednak zwrócić uwagę, że jest szansa, że trochę wody w Wiśle już upłynęło od tego, kiedy Perfecto ostatni raz grał, że tak wyrażę, na salonach. W związku z czym może chłop miał takie założenie, że zgłoszą się najlepsi z najlepszych, no a z drugiej strony po pewnym czasie musiał troszeczkę odpuścić i jednak dołączyć tam, gdzie żeś tak wyrażę miał ofertę, no nie? Nie mówię, że Virtus Pro jest słabą formacją, nie mówię, że Virtus Pro to jest gorsza opcja, absolutnie, ale jednak z drugiej strony yy, tak można pokusić się o takowe wnioski, tak? Tak czy siak, yy, trzymamy kciuki za Perfecto oczywiście. Stewie dwa K wypowiada się, że jest zaskoczony genialną postawą yy, OnePixela na show meczu podczas Majora. Yy, Szacun. Wow, naprawdę. Kolejna kwestia to taka, że Chopper zostaje w Spirit, według zgodnie z Overdrive'em i że tak na dobrą sprawę e, potwierdza również, że jakieś zmiany, jeżeli chodzi o Team Spirit, mogłyby się szykować. Jak dobrze wiemy, no Team Spirit jest obecnie, obecnie, obecnie trzecią najlepszą drużyną na świecie, zgodnie z dwoma rankingami. No i było dość dużo głosów, że tutaj się szykują jakieś zmiany. Nie wiem, to kto tak na dobrą sprawę jest bardziej do wywalenia, mniej do wywalenia i tak dalej, ale naprawdę dużo się o tym mówi, że do jakichś zmian tutaj może dojść. Jakie to będą, pożyjemy, oczywiście, zobaczymy. Kolejna kwestia to jest dosyć ciekawa wypowiedź Simpla. Z tego powodu, że S one został zapytany, czy tak na dobrą sprawę, yy, jak w jakiś sposób zostanie w FaZe'ie. Na co on odpowiedział, że wygląda na to, że nie dołącza, ale żeby zatrzymał to jako taką w tajemnicy. No i tutaj ziomek powiedział, że go potrzebują i by napisał na to S one, że czasem ciężko uciec z więzienia. No i to jest niesamowicie ciekawa informacja. Z tego powodu, że jak dobrze wiemy, co jest owym więzieniem. A no owym więzieniem na chwilę obecną dla Simpla jest po prostu Natus Vincere, który cały czas właśnie S one jest yy, członkiem. Należy zwrócić uwagę, że na chwilę obecną jest on na wypożyczeniu właśnie w FaZe Clanie, w wyniku czego tak na dobrą sprawę od początku było mówione, że nie wiadomo ile to potrwa, że na początek oni byli podpisani chyba na te dwa wydarzenia, no i później zobaczymy co dalej. S one mówił tak yy, w kratkę, na zasadzie trochę przez palce, że niby by dołączył, niby nie, niby nie wiadomo i tak dalej, i tak dalej, w związku z czym ciężko coś więcej na ten temat powiedzieć, to jest też gadka P R-owa. Z drugiej zaś strony zdaję sobie sprawę, że być może tego typu właśnie posty, które generują dosyć duże zasięgi, właśnie też są taką gadką P R-ową, żeby pokazać, że patrz chłopie, sto siedemdziesiąt tysięcy ludzi zwraca uwagę na to, że nie, nie dołączę do FaZe Clanu. Zobacz, jak tu ludzie płaczą, no nie? Może to też to być jakieś argumenty przy okazji właśnie dyskusji czy negocjacji, jeżeli chodzi o Simpla. Więc warto mieć to oczywiście na uwadze. Ja osobiście mam wrażenie, że jest to dosyć mocny pocisk wymierzony właśnie w Navi, gdzie to S one mówi, że ciężko uciec z więzienia, tak jakby to właśnie więzieniem było owe Navi. Myślę, że S one raczej z dosyć dużym szacunkiem zawsze wypowiadał się właśnie o Natus Vincere, zawsze mówił, że wiele im zawdzięcza, że to była jego w ogóle wymarzona formacja, że najlepsze czasy to spędził z nimi i tak dalej, i tak dalej. A na chwilę obecną, no wygląda to dosyć, dosyć różnie, no bo jeżeli wrzuca taką szpilkę, tak dosyć głośno, na zasadzie, że no jednak formacja, z którą on przeżył najwięcej, której najwięcej zawdzięcza, czy formacja jemu, czy on jej, ciężko powiedzieć, tak czy siak, formacja, w której przeżył najlepsze swoje sportowe chwile i nagle mówi, że są dla niego więzieniem, dosyć, dosyć mocno. Być może nadinterpretuje, ale z drugiej strony, no jednak o takie wnioski można się tutaj pokusić. Kolejna dosyć ciekawa kwestia to jest to, że były menadżer Cloud nine rzuca temat taki, że kiedy tylko i wyłącznie rozmawiali w jakikolwiek sposób o Kyousuke właśnie e, z Teamem Spirit, no to od razu rozmowy się urywały. Na zasadzie tam nie było żadnych negocjacji czy coś, koło podany temat Kyousuke i od razu rozmowy cichły. Od razu tyle, w związku z czym jest trochę zaskoczony tym, że udało się go do Falcons e, wy, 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 wyciągnąć, ale z drugiej strony kasa to kasa. Zdajmy sobie z tego chyba wszyscy sprawę. Kolejna ciekawa kwestia to jest oczywiście market cap, który już za niedługo przebija pięć miliardów, jeżeli oczywiście wszystko dalej będzie szło do góry. Nic więcej na ten temat nie można powiedzieć, no bo wiadomo, może iść do góry, może iść w dół, nie ma tutaj żadnego jakiegoś, żadnych większych podstaw, by gdybać w tą stronę to może pójść. Możemy spodziewać jakichś mniejszych czy większych spadków odnośnie zbliżającej się promocji, bo to jest okres, który zawsze powoduje jakieś tam mniejsze czy większe nurki, więc można w jakiś sposób na to czekać. Ale czy należy? To już nie pytanie do mnie. Pytanie do ciebie, czy zostawiłeś tu łapkę w górę? Mam nadzieję, że tak i widzimy się już jutro. Trzymaj się, strzała!